Witam wszystkich na moim kanale, zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy poniedziałek, 22 sierpnia. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, 22 sierpnia. Poniedziałek, 22 sierpnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Poniedziałek, 22 sierpnia. Poniedziałek. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku barana, tutaj karta pięciu kielichów może mówić o takim złym samopoczuciu, o stanach migrenowych, jakimś bólu głowy, takim przesycie emocjonalnym. Być może kogoś lub czegoś będziecie mieli po prostu w tym dniu dosyć. Jeżeli chodzi o byki, szóstka mieczy może mówić o sytuacjach, w których ktoś będzie podążał w waszą stronę. Być może dostaniecie jakieś informację, jakąś wiadomość, bo tutaj karta też mówi o komunikacji drogą zdalną. Tutaj też mogą być takie sytuacje, w których to wy właśnie w dniu dzisiejszym wybierzecie się w jakąś podróż. Osoby spod znaku bliźniąt. Karta śmierci mówi o definitywnym kończeniu jakiegoś etapu w swoim życiu. To jest bardzo dobra karta. Świadomie będziecie podejmować decyzję, że już z czymś nie jest Wam po prostu po drodze. Osoby spod znaku raka w dniu dzisiejszym mogą coś przeoczyć, czegoś nie zauważyć, coś może umknąć Waszej uwadze. Być może też tak naprawdę nie chcecie widzieć pewnych rzeczy, odwracacie od czegoś wzrok. Osoby spod znaku lwa. No tutaj karta drzewa życia mówi o takiej całkowitej blokadzie, tak więc postarajcie się w dniu dzisiejszym nie załatwiać żadnych takich poważniejszych spraw. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, karta Rydwanu mówi o wyjeździe, o przemieszczaniu się, o jakiejś podróży, o takich sytuacjach, w których wreszcie coś nabiera rozpędu, wreszcie coś zaczyna się dziać. Jest to bardzo dobry dzień na zakup jakiegoś środka transportu i też jako ostrzeżenie tutaj karta pokazuje, żeby uważać właśnie na tą zbyt dużą prędkość na drodze. Jeżeli chodzi o wagi, karta trójki buław mówi o tym, że w dniu dzisiejszym będziecie tak naprawdę żyć tym, co przed wami. Bardziej będziecie myśleć o przyszłości, być może o jakiejś nowej drodze życia, o planowaniu jakiegoś wyjazdu, jakiejś podróży. Skorpiony, karta świata mówi, że w dniu dzisiejszym prawdopodobnie możecie mieć kontakt z osobami z zagranicy, być może czeka też Was jakaś taka poważniejsza, daleka podróż. Karta też pokazuje, że pewien cykl Waszego życia właśnie dobiegł końca. Tutaj też karta pokazuje, żeby Szczególnie w dniu dzisiejszym bardziej otworzyć się na to, co obce, dać się odnaleźć światu. Też jest to bardzo dobry dzień dla osób, które chcą nawiązać współpracę właśnie z jakimiś firmami z zagranicy. Strzelce. Karta cesarza mówi o stricte kwestiach zawodowych, tak więc jest to bardzo dobry dzień dla osób szukających pracy, dla osób, które chcą na przykład poprosić swojego przełożonego o awans, o podwyżkę. Jeżeli jesteście mężczyznami, to warto w dniu dzisiejszym założyć własną działalność gospodarczą. Tutaj też w dniu dzisiejszym najważniejszy dla Was może być Wasz partner. Natomiast jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać takiego mężczyznę już do stałego, poważniejszego związku. Koziorożcy. Karta Giermka Mieczy mówi o plotkach, pomówieniach, niesprawdzonych informacjach, tak więc uważajcie na to, co w dniu dzisiejszym słyszycie, a także baczniejszą uwagę przywiązujcie właśnie Wy do tego, co innym dalej przekazujecie. Wodniki. As monet mówi o takich możliwościach, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy. Są to takie sytuacje, które drugi raz mogą się już nie wydarzyć, tak więc tutaj miejcie oczy dookoła głowy. Też karta może symbolizować takie historie, w których na przykład znajdujecie jakieś pieniądze na ulicy. I jeżeli chodzi o ryby, u Was w dniu dzisiejszym ważną rolę może odegrać jakaś starsza kobieta, wasza partnerka, ktoś z rodziny, babka, przyjaciółka. Jest to dzień, w którym na przykład dowiecie się o ciąży, o narodzinach jakiegoś dziecka. Dziś warto też pomyśleć bardziej o swoją przyszłość, o zabezpieczenie swojej przyszłości. Jest to dobry dzień dla kobiet, które chcą na przykład założyć własną działalność gospodarczą, bądź też wejść właśnie w jakąś współpracę z kobietą. A jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać kobietę już do takiego stałego, poważniejszego związku. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę oczywiście udanego poniedziałku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!